Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Matti zero cztery i wczoraj sobie rozpoczęliśmy i dzisiaj mamy drugi odcinek z Adwentu. Dzisiaj idziemy z Pikę, bo to jest dwójeczka. Jakaś złota, nie wiem, co to może oznaczać. Taka, tak wygląda jak złota.
No to lecimy.
Taka karta specjalna, multiple, Atletico. Trzeba tak zrobić. O tak. Cztery główki.
Tak jest.
Mamy Juanfrana, Godina, Jimeneza i Filipe Luisa.
Tak jest. Czekamy na pierwszą saszetkę nordycką. Także zapraszamy na jutro, na kolejny odcineczek.
No. To jest Atletico.
No.
Fajnie. No.
Fajnie, fajnie, fajnie. Codziennie hmm. trzeba pamiętać, żeby z rańca nakręcić. Ciałka, pa.
I hej, siemka.